Cześć, ja jestem Yuno, a przed nami kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Silent Hill Shattered Memories. A ja tu miałam... Mm, o rany... Y, trochę mi się jakoś znowu y, kwestia sterowania pierdzieli. Dobra, mm, co ja miałam tu zrobić tak właściwie? Nawet nie bardzo kojarzę, ale no dobra, chyba mogę na tym powiedzmy, że zagrać ojej, jakieś zwierzątka. Nie wiem, zacznijmy. Kaczuszka, sowa. Tam była jakaś melodyjka grana przez dziecko. O, drzwi nam się otworzyły i tu jeszcze nowa wiadomość.
Sure. Sorry about that, Diane. Mom, look! What now? You've broken a glass. Is that blood? Oh, Jesus.
Mm, smutne. Dobra, jak rozumiem, mm, przez drzwi mamy przejść. Ojej, tylko czy ja pamiętam, dobra, kwadratem się biegało. E, to ruszamy. O rany, znowu będzie pewnie przebieżka jakaś wstrętna. Dobra, może już zacznę biec, bo się boję, co mnie tu może czekać, a tam widzę jakieś bardziej takie, nie wiem, lśniące na niebiesko coś, czyli pewnie tutaj mam dobiec. Nawet nie wiem, czy mnie coś ściga, czy nie i prawdę mówiąc, nie chcę się za szybko o tym przekonać. A na razie ważne, aby przed siebie. Oj. O nie, o nie, jakieś cholerstwo jest. Dobra, widzę racę, widzę racę, widzę racę. Hopsa. Eee, nie, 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 nie. Tak, e, flarę poproszę, a lecimy tu, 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 do drzwi, do drzwi. No, ja pierdzielę. Jakieś czortostwo wyskoczyło prosto na mnie, tu, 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 przez drzwi. Tu też wyskoczy? Nie, no to jest jakieś chore. A tutaj, bo tam coś stało. Dobra, olewamy jakieś stworzyska. Eee, nie będę usiłować żałośnie czegoś tam zrzucić, bo i tak się o to potem potykam. Eee, nie wiem, dokąd my tak mamy niby dobiec. O nie, coś tu... No, spieprzaj mi z flerów, już nie ma na barana. Jakieś to dziwne. O nie, no pięknie. Won!
Dobra, tu są jakieś drzwi wreszcie. No, spadać mi! A, tutaj, tutaj, tutaj! No nie, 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 pomyliłam przyciski. Ciekawe, co to oznacza. E, w sumie nic takiego strasznego, jak widzę. E, nie poszkodowało nas specjalnie, jasne. O rany. No, te ucieczki są dziwne jakieś, naprawdę. Nie, jejku, czemu one tak mnie obłażą, te stwory? Dobra. Widzę jakiś dom, mam nadzieję, że w nim ten epizod z biegnięciem się skończy. Mhm, na razie moje nadzieje są jakie są. O rany, o rany, o rany. Ja nie wiem, te ucieczki są dziwne. O, mamy jakiś most. Ha! I udało nam się z tego paskudnego miejsca ucieczki właśnie uciec i tyle. Mm, no właśnie. Ojej, znowu drepczemy po śniegu. Nie skrzypi on jakoś przyjemnie świątecznie. Niebieski samochód. Ciekawe, czy możemy go sobie pożyczyć i objechać nim, nie wiem, gdzieś tam. O, mogę chyba zdjęcie tu czemuś zrobić, więc wyjmijmy czym prędzej telefon, ale to nie to, co chciałam. Eee, tu? O, rany. Eee, jak ja mogę... Nie. Mm, kurde. Mam problem z tym, jak tutaj... E, jak się ten telefon opuszczało? Niżej, tak w sensie. O, dobra, jakoś tak. I pyk zdjęcie. Ktoś tu płacze i mamy wiadomość od razu. No, co jest? Czemu nie chcesz, Harry, wysłuchać wiadomości?
Stop it! Please, or I'll tell my dad.
Your dad? Your dad isn't here right now. Come on. You've been leading me on all night.
No!
Hmm. Dziwne jakieś rzeczy tu słyszymy. Dobra, mamy punkt widokowy. Tylko że tak tam nic nie widać przez tą całą śnieżycę. No cóż. Ale może przynajmniej możemy, no właśnie, samochód przeszukać. I co tu konkretniej? Tu coś. O właśnie, otwieramy bagażnik, motyl. Pięknie, nie ma to jak przekłuty szpilką motyl. Mm, możemy zoomować trochę na to. Hm. No dobra.
Dużo mi to dało, jest jakaś chata, więc rozumiem, że mam do niej wejść. Tak. No raczej e, anioła ani bałwana nie będziemy robić. No, znowu jeleń. Mam nadzieję... O rany, czy tu śnieg się przez okno wsypał? Chore to jest troszkę. Ten ilość śniegu w tym mieście rozwala. Zdecydowanie wolałam konwencję w Silent Hill, tym tradycyjnym, że tak powiem, że to nie był śnieg. I high school, liceum. Ejże, podstawówka w jedynce też była fajniejsza. Ta, nie da się ukryć, że w horrorach podstawówki są o wiele bardziej przerażającym miejscem. Ale co tam. Tak na marginesie. W zasadzie chyba każda szkoła może być straszna. Zwłaszcza jeśli każą nam się tutaj gubić, na przykład bez mapy.
Officer?
Harry, I've been calling you. Did you switch your phone off?
No, I just, uh, I was... I don't know where I was.
Harry, you okay?
Yeah, I'm okay. I'm out of the woods. I'm on a football field. I think it's the high school.
Midwich High School. Listen, Harry, Midwich has a gym. They often use it as an emergency shelter in severe weather. Go to the gym and wait there for me.
Emergency shelter. Cheryl could have been taken there.
Yes, Cheryl could be there. Will you do this for me?
Yeah, I- I'm going. But if Cheryl's not there, I can't wait. I'm, I'm sorry, I just can't.
Harry,
O, znowu psycholog.
So we get to the halcyon days of high school. When I was starting out, the popular theory said it was their mom and dad that screwed a person up. But if you really want to screw someone up, I say, send them to high school.
Serio?
You probably spend more time talking than studying at school. Lots of study groups, right? Okay, let's move on. I'm going to throw out some words. Nod when they fit how you were at school. Shake your head if they don't. Ready?
Powiedzmy.
Jock. Next. Slut. Uh, drunk.
A zaszalejmy.
Ah. Virgin. Hmm. Bully.
And slacker.
Mm, tak, o, dyplomatycznie, ostrożnie.
Okay, let's take a different tack. On the table, I've laid out a blank timetable and some cards with lessons on them. Pick out the lessons to show me your perfect school day. Don't leave any empty. There are only four periods, and I've allocated a very generous lunch.
Mm, dobra, idealny dzień w szkole Harry'ego. No to powiedzmy, niechaj będzie na pierwszym miejscu literatura. Mm, o, teatr. Zróbmy z niego raczej humanistę. Mm, o, kreatywne pisanie, dopiero zauważyłam. To jest świetny przedmiot, kocham. Jak będzie tu, bo już nie chce mi się zmieniać. I geografia, bo jest ważna. No.
Done?
Tak.
Nice. If that was all there was to it, it would have been a breeze, wouldn't it? Come on, let's talk more about the bad stuff that happened at school.
Ale po co? Szkoła jest spoko, tak ogólnie. Jej. Dobra, musimy znaleźć salę gimnastyczną. Myślę, że biorąc pod uwagę dość liniowe rozmieszczenie terenu i budynków tutaj ogólnie w grze, no nie będzie to problemem.
Gonna need a key.
Ej, a to zaskoczenie, klucz. Co tutaj będzie sobie gdzieś... Nie? A, oknem możemy wejść, sprytne. Nie? Nie możemy wejść oknem, ale... Aha. Nie no. <laughs> Lepiej ukryć klucze przede mną nie mogli. No ale w sumie dobrze. <laughs> Ten klucz ukryty tak, że nawet Yuno go znalazła, no to to porażka ukrywającego, co? Dobra. Mamy coś ciekawego? O, kolejną jakąś szafkę do otwarcia. No to skorzystajmy z tej... Czy to jest martwy szczur? Ja chyba nie chcę wiedzieć, co to jest. Nie wiem. Nie wygląda na to, żebym mogła tam cokolwiek podnieść. Tu chyba też nie. Coś tu leży? Nie. O, tu są jakieś drzwi. Mogę je otworzyć? A no mogą, tylko kurde, nie rozejrzałam się, czy na pewno tam nic nie ma. Jakoś tak nie zerknęłam. Dobra. Jedne, jedyne drzwi to są te, czyli wbijamy, sprawdzamy wszystko, nic, nic.
O rany. W miarę łatwo to wszystko wygląda, jakoś takie przewidywalne to i aż, aż mi dziwnie, że to jest w sumie Silent Hill, taki jakiś... Nie no, taki, taka typowa gra na P S P w zasadzie, więc może nie ma co się dziwić. Kolejny samochód, kolejny będę mogła sprawdzić, czy nie? Nie, raczej nie. Wonderland, miejsce z burgerami? Tak. Możemy tu wejść albo coś sprawdzić, nie? O, tu są drzwi. Ej, jesteśmy w środku, a coś tutaj? Ej, niebezpiecznie ten telefon Harry'ego chyba zaczyna trzeszczeć. Hmm. Tutaj? Ojej, nie wiem, czy powinnam się tu włóczyć. Hmm. No dobra, więc... Hmm. Nie wiem, czy możemy sobie tak tutaj bezkarnie zwiedzać. Pudełko jakieś po hamburgerze. O! To możemy otworzyć. Spróbujmy. E, możemy? Czy już przechwaliłam się za wcześnie? Dobra, szafeczka się otwiera. Co to jest? Hm. Lalka Barbie. Cudnie. Ehm, no, ciekawe znale- znalezisko w jakimś barze z hamburgerami. Ojej, ale to jest już ta szkoła. Ja obstawiam, że właśnie w szkole jest sala gimnastyczna. A ja bym chyba jeszcze chciała dokładnie... E, jej, co to jest? O rany, coś, coś... Wiadomość jakaś. Co to ma być? Dobra, zobaczmy ją przede wszystkim. Mm. Dobra, mm, zanim właśnie... Ojej, tu i schody jakieś na górę. Hmm, no dobra. Ja bym jeszcze chciała obejść część miasta. No, przed tą restauracją, że tak powiem. Dobra, wyjdziemy tutaj i... Hmm, nie wiem, mamy tu coś?
W sumie chyba nie. Nie, myślałam, że coś tu ciekawego się znajdzie. A jednak... No cóż. Chyba jednak nie. No ale wolę zawsze sprawdzić dla pewności takie rzeczy. Bo w sumie w takich grach nigdy niczego nie można być pewnym i to jest najgorsze w sumie. Chociaż, bo ja wiem, akurat ta część może i jest dość przewidywalna, albo raczej przewidywalna w swojej nieprzewidywalności. Dobra, ja trochę nie wiem, co ja tu zaczynam pierdzielić już. Dziwne jakieś rzeczy. Dobra, chodźmy tutaj. Mm, przez murek, o właśnie sobie przeskoczmy, nie wiem. Mogę samochody posprawdzać? Czy ma to jakiś sens? Tego nawet nie obiegnę. Brawo, Harry. A ten? Ten jakiś taki jakby, oj, podświetlony. I kto się do nas dobija?
Look at you. Aren't you just about the most perfect schoolgirl there ever was? With those pigtails, I doubt there is any little girl in the world quite as perfect as you.
Hmm. Dziwne te wiadomości, patrzę. Coraz dziwniej się w ogóle robi. Ale nie bardzo wiem, dokąd teraz. Hmm. Hmm. Może znowu spróbujemy jakiejś... O, opcji z oknem. <laughs> Kto by pomyślał, dobra, mamy gwoździki powyjmować. Tak co, gołymi rękami? Może, nie wiem, zębami. Chociaż niczego nie powinno się zębami otwierać. Można je sobie połamać, ale dobra. Skoro to ma nam pomóc wejść e, tutaj, to wbijamy i nie narzekamy. Co, Harry? Tutaj, oby tylko nas nic nie zaczęło gonić. Ale jakoś nie. O, mogę to otworzyć. Kolejna rzecz. Ciekawe co tutaj. Kolejna jakaś lalka Barbie. A może teraz Ken do kompletu? Nie. Co to? O. Ochrona niebiańska, powiadacie. Hmm, no dobra, dobra. Fajnie. Święty Krzysztof, nie no. Cudnie, nie wiem od czego on tam świętym jest. I mam nadzieję, że nie jest to mi potrzebne, znaczy ta wiedza do jakiejś zagadki. O, tu jest szafka, ale nie mogę jej sprawdzić. W sumie niewiele rzeczy mogę sprawdzać. Co Jest? Hmm. Mrocznie tutaj. Dobra, tu są jakieś drzwi. Hmm. Znowu jakby jakieś dziwne zakłócenia. Hmm. A tutaj... Hmm, puchary, odznaczenia. Czy coś tu leży? Wow! A się wystraszyłam, a to tylko wiadomość. Okej. To jakieś drzwi. Co mam wyjść? Tak jak gdyby nigdy nic? No dobra. Mm. Jej, ja się czuję jakaś trochę zagubiona tutaj. Dobra, mamy jakiś pomnik. Co z nim? Hmm. Powiesz mi coś o nim, Harry? Czy tak nie bardzo? Chyba nie bardzo. No dobra, jak sobie chcesz. Pytanie, gdzie mam iść teraz? To to? Mm, chemiczne jakieś klasy, o rany. Hmm. Dobra, ogólnie chciałabym się chyba rozejrzeć, co gdzie tutaj jest. Dobra, chemia. Hmm, Harry jest humanistą, może są tu jakieś humanistyczne klasy, to znaczy ja z niego humanistę zrobiłam. Hmm, tutaj nauczycielski jakiś tam ten. Klasa. Nawet niedookreślona. Hmm. Nie wiem, czy coś ciekawego może jakiegoś. Gdzie ja bym się wybrała, co to? E, co? Biologia? No cóż. Chyba nie ma sensu za długo się jakoś tutaj też bez sensu kręcić, więc... Dobra, pierwsze napotkane drzwi wezmę i otworzę i będzie to. Co by to nie było.
I do love my A B Cs.
Hmm, dobrze wiedzieć, Harry. Dzięki ci za ten wzbogacający serię komentarz, a to jest biologia? No dobra. W sumie zawsze lubiłam biologię i piątki miałam. Książeczka jakaś, nie możemy sprawdzić. Tu pewnie też w zasadzie nic. Nie wiem, jest tu coś ciekawego, Harry? O, może to? Nie. Tutaj. Możesz cokolwiek tu skomentować? Mm, on jakiś w ogóle jest, nie wiem, nie komentujący y, to, co widzi. Kolejne sale, o rany, o rany. Coś tu groźnego mi się wydaje, że słyszę. A może mi się wydaje. Nie wiem, jest tu cokolwiek? Mm, nie? Drzwi kolejne. Coś czuję, że się zaraz zgubię na fest. O, jeszcze jedna. Niezbyt mi się to podoba, szczerze mówiąc. Dobra, wyszłam, ale tam jeszcze jedne jakieś były przecież. Bo były podwójne chyba? Jakieś, no właśnie, tutaj. Mm, coś za nimi ciekawego? O nie, jakieś schody na górę. Mm. Ja, ja już nie wiem, wszystko mi się tu mieszać zaczyna, ale przynajmniej mogę coś zobaczyć. O, żaba. Aha. O nie, kroimy żabę. Serio? Durne to jakieś, co to? Pierścionek. I co z pierścionkiem? Hmm. W środku, w środku jakiś napis, którego mm, nie mogę. Dżem. Co dżem? Co z kryształkiem? Zobacz. Aha. Hmm. Dalej trochę niewiele mi to mówi, ale no cóż. Kolejne drzwi, o rany, to zaczyna się już robić dziwne co najmniej. Tu chyba stąd w ogóle wyszłam albo przyszłam. To może zbadajmy te schody jakieś w końcu, bo nie wiem. Jak jakieś schody dają, to znaczy, że chyba trzeba na nie wejść. Się wspiąć bohatersko. I przy okazji nie zostać zjedzonym, mile by to było widziane. Hmm.
Studio to jakieś artystyczne. No i proszę bardzo, mam wątek humanistyczny. Sama się o to prosiłam. I strach się bać, co tu będzie, ale to w kolejnym odcinku. Na razie to tyle. Trzymajcie się, cześć!